Hejka, to będzie taki film informacyjny, bo teraz będę zaczynać ferie zimowe i będę chodzić na rehabilitację, bo miałam złamany palec, to taka długa inna historia, więc... Znaczy większość filmów nagrywam, teorie idą nawet świetnie, mam już nagrane kilka i prawdopodobnie będę za niedługo dawać następną teorię. Robię także, jak widać, zadania, więc planuję zrobić aż 100 kluczy, tych złotych, żółtych, nie wiem, takie złoto-żółte, nieważne. Tak trochę są chyba pomarańczowe. Mniejsza z tym. Inaczej te, wiecie, o które chodzi. Planuję też level 100 u Delfina, mam już 66, więc nie jest chyba aż tak źle. Planuję także kilka animacji, inaczej to są tylko plany. A jak to idzie, to lepiej chyba nie mówić, ja tego nie chcę komentować i moim zdaniem tak niech to zostanie bez komentarza. Więc przez te 2 tygodnie mogę nie dawać filmów, ale może coś się uda. Będę się oczywiście starać nagrywać i tym podobne, więc po prostu będę się starać nagrywać. O. <laughs> Tak, moja piękna wypowiedź. Nie wiem, co jeszcze mogłabym powiedzieć, bo to taki film informacyjny. Chyba wszystko z takich ważniejszych informacji. No tak, teorię robię, inne filmy robię. Niektóre są w planach. Coś tam edytuję. No i robię te zadania, robię tego delfina. Nie wiem, to chyba tyle, więc postaram się dawać filmy i tym podobne. Więc nie wiem, to chyba tyle. No to co? Do zobaczenia. Pa!